W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku emeryci w Polsce nie mogą liczyć na drugą waloryzację swoich świadczeń. Decyzja ta jest bezpośrednio związana z poziomem inflacji, która na koniec czerwca wyniosła dwa przecinek sześć procent. Zgodnie z założeniami, druga waloryzacja byłaby możliwa jedynie w przypadku, gdyby inflacja przekroczyła pięć procent. Minister do spraw polityki senioralnej Marzena Okła-Drewnowicz podkreśliła, że niska inflacja jest korzystna dla wszystkich, ponieważ oznacza niższe koszty utrzymania. Ekonomiści przewidują, że inflacja w Polsce będzie rosła w drugiej połowie roku, głównie z powodu podwyżek cen energii i żywności. Mimo to wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej Sebastian Gajewski stwierdził, że nawet jeśli ustawa dotycząca drugiej waloryzacji zostanie uchwalona, nie będzie potrzeby jej stosowania w tym roku. Dane z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych pokazują, że liczba osób objętych ubezpieczeniem emerytalno-rentowym na koniec marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyniosła ponad szesnaście przecinek dwa miliona. Warto również zauważyć, że najniższa emerytura w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosi tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, co jest wzrostem w porównaniu do poprzedniego roku. Pomimo braku drugiej waloryzacji, emeryci mogą liczyć na dodatkowe wsparcie w postaci czternastej emerytury, która zostanie wypłacona we wrześniu. Jednakże w tym roku czternastka będzie niższa niż w roku ubiegłym, co może być odczuwalne dla wielu seniorów. Decyzja o braku drugiej waloryzacji emerytur w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest wynikiem niskiej inflacji, która na koniec czerwca wyniosła dwa przecinek sześć procent. Chociaż prognozy ekonomiczne wskazują na możliwy wzrost inflacji w drugiej połowie roku, obecne dane nie uzasadniają potrzeby dodatkowej waloryzacji. Emeryci mogą jednak liczyć na czternastą emeryturę, choć będzie ona niższa niż w poprzednich latach.